Halo, halo, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem DumHz i zapraszam was na kolejny materiał, w którym omówimy sobie nadchodzącą premierę gry Test Drive Unlimited Solar Crown. Także jeżeli materiał wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, komentarze w ramach sugestii mile widziane, życzę miłego oglądania. Także moi drodzy, dla tych, którzy nie wiedzą, odsłona Solar Crown z serii Test Drive jest to już trzecia odsłona gier wyścigowych z otwartym światem, a za produkcję tej gry odpowiada studio Kylotonn, które wydało takie gry jak W R C dziesięć czy chociażby Flatout cztery. Co do premiery samej gry, to wygląda to w sposób taki, że przypada nam ona na dwunastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na P C-ty oraz konsole nowej generacji PlayStation pięć oraz Xbox Series X. Pierwotnie, jak wyczytałem, był zamysł, aby wydać też ten tytuł na konsolę starszej generacji, czy też na Switcha, ale finalnie zostało to anulowane i deweloperzy skupiają się tylko i wyłącznie na next genach. Jeżeli chodzi o mechanikę, czy też kwestię gameplayu samej gry, to warto wspomnieć na początku, że akcja gry została osadzona na wyspie Hongkong, a obszar ten odtworzono w grze skali jeden do jeden. Także przyznam szczerze, dawno czegoś takiego nie widziałem w grach wyścigowych, a mamy ich tak naprawdę wiele na rynku, no bo po Forzy, Need for Speedy i nie tylko, a samo odwzorowanie obszaru jeden do jeden no, oznacza nic innego jak to, że jadąc z prędkością sto czterdzieści na przykład na godzinę, gracz przebędzie sto czterdzieści kilometrów dokładnie dopiero po godzinie rozgrywki. Także jestem ciekaw, jak to będzie finalnie wyglądać w samej grze, ale brzmi to na pewno ciekawie. Ponadto gra umożliwia nie tylko eksplorację terenów miejskich, ale też wypuszczenie się poza ich obręb i jazdę na przykład po obrzeżach górzystych czy też na plaży. Warto tutaj też wspomnieć o pojazdach, które będą dostępne w grze, bo są one na pewno zróżnicowane. Na liście pojawiły się między innymi samochody takich marek jak Lamborghini, Ferrari, Koenigsegg, Dodge, Bugatti, a także Audi, Apollo, Ferrari, Ford, Land Rover czy też Porsche. No i tak, oprócz udziału w wyścigach zostajemy wciągnięci także w konflikt dwóch klanów. Jest to Streets oraz Sharps, a opowiadając się po jednej ze stron, ich celem staje się uzyskanie jak najwyższego miejsca w rankingach i obalenie przeciwnego klanu. Warto też wspomnieć, że będzie możliwość odwiedzenia kasyna, gdzie istnieje opcja założenia się nawet o własny pojazd. Także to jest też ciekawe rozwiązanie moim zdaniem, którego chyba no nie widzieliśmy w żadnych grach tego typu. Jest to coś na pewno, co urozmaici nieco rozgrywkę i nie będzie ona tylko nudnym przejściem, wiecie, fabuły od dechy do dechy, bo zaryzykowanie postawienia swojego pojazdu no niesie za sobą naprawdę dużo plusów, ale i też minusów w przypadku przegranej.
Gra będzie oferować oczywiście dwa tryby, zarówno tryb single player, jak i multiplayer, a sam tytuł posiadać ma trójwymiarową oprawę wizualną opracowaną na silniku K T Engine. A jeżeli jesteśmy już przy kwestiach technicznych, moi drodzy, to warto byłoby wspomnieć o wymaganiach sprzętowych samej gry, bo co warto zaznaczyć i co jest bardzo ciekawe, ale są one wyższe niż wymagania Forza Horizon pięć wydanej prawie trzy lata temu. Także moi drodzy, jeżeli chcielibyśmy zagrać w ten tytuł na P C-tach w rozdzielczości Full H D i w sześćdziesięciu F P S-ach, to zalecane wymagania mówią nam, że potrzebna będzie grafika co najmniej osiem giga pamięci V RAM, czyli na przykład R T X dwadzieścia osiemdziesiąt oraz procesor i siedem dziesiątej generacji lub oczywiście lepszy i na sam koniec dwanaście giga RAMu. A jeżeli chcielibyśmy zostać przy sześćdziesięciu klatkach na sekundę, ale nieco podwyższyć sobie jakość samej rozgrywki, na przykład na tysiąc czterysta czterdzieści p, no to zalecaną grafikę zmieniamy na minimum dwanaście giga V RAMu, czyli tu już mamy R T X czterdzieści siedemdziesiąt, procesor i pięć dwunastej generacji i szesnaście giga pamięci RAM. Także moi drodzy, trzeba przyznać, że wymagania są naprawdę mocne. Wiadomo, są to zalecane ustawienia, a nie też te minimalne, ale myślę, że to i tak daje nam sporo do myślenia, że sprzęt no musiałby być trochę mocniejszy, żeby uzyskać chociaż te sześćdziesiąt klatek na sekundę. W mojej opinii jest to lekko przesadzone z mojej strony, bo oczywiście jeżeli chcielibyśmy ograć tytuł w rozdzielczości dwa K bądź nawet i cztery K na jakichś ustawieniach bardzo wysokich bądź chociażby ultra, to wiadomo, że ten sprzęt musi być mocny i chociażby karta graficzna musiałaby być z tej nieco wyższej półki. No ale w mojej opinii, jeżeli dla nas, dla zwykłych graczy powiedzmy sześćdziesiąt klatek na sekundę wystarczy, rozdzielczość Full H D, detale, nie wiem, średnio wysokie, a my do tego już potrzebujemy R T X dwadzieścia osiemdziesiąt, lekka dla mnie przesada, chociaż no zależy jak na to spojrzeć. Z jednej strony jestem ciekawy też, jak to będzie wyglądać na konsolach, bo przyznam szczerze, do tego jeszcze nie doszedłem, jakie ustawienia na przykład, y, będziemy mogli wybrać sobie na, y, PlayStation pięć, czy będzie tam tryb sześćdziesięciu F P S-ów, czy będzie tylko trzydzieści klatek. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jeżeli chodzi o kwestię ceny, moi drodzy, to prezentuje się to w sposób następujący. Mamy tutaj do wyboru cztery warianty zakupowe z jedną ciekawostką, ale to o niej zaraz. Na samym początku mamy edycję standardową, czyli samą grę, dodatkowo możliwość odblokowania Forda G T z dwa tysiące szóstego roku i tą wersję mamy za dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych. Dalej mamy Silver Streets Edition, czyli dostajemy to samo co w podstawowej wersji gry, jedynie dołożymy sobie tutaj dostęp do bety, możliwość zagrania dwa dni przed premierą w sam tytuł Oraz pakiet Silver Sharp, który odblokuje nam auta takie jak Jaguar, Audi R osiem, strój Barona Sharp dla twojego awatara oraz pakiet naklejek Sharps do personalizacji samochodów, który będzie też kompatybilny ze wszystkimi samochodami w naszym garażu i to mamy za kwotę trzysta trzydzieści dziewięć złotych. I tutaj ciekawostka, moi drodzy, o której mówiłem wcześniej, bo tak naprawdę mamy trzeci wariant zakupowy, z tym, że ten trzeci wariant jest za tą samą cenę co druga edycja, ale nie jest to Silver Streets, jest to edycja Silver Sharp Edition, w której mamy to samo co w poprzedniej, ale do odblokowania mamy inne samochody, takie jak chociażby Land Rover, Mercedes-Benz S L S w wersji A M G, strój Lord of the Streets dla twojego awatara oraz, tak jak i w poprzedniej, pakiet naklejek, który również będzie kon-, kompatybilny z każdym samochodem w naszym garażu. No i na koniec mamy czwarty, już ostatni wariant zakupowy, jest to edycja Gold Edition, w której mamy to co oczywiście w podstawce, zarówno pakiet Streets, jak i pakiet Sharps, czyli tak naprawdę wszystkie te samochody mamy do odblokowania, oraz Solar Content Pack, który daje nam do odblokowania takie auta jak Maserati, Chevrolet Camaro, strój członka komisji zarządu dla naszego awatara, kolejny raz pakiet naklejek, który również będzie dostępny do każdego auta, które będzie w naszym garażu. Jedynie zmieniamy, a raczej wydłużamy dostęp do gry przedpremierowo, bo jest to aż siedem dni możliwej wcześniejszej rozgrywki i edycja ta jest za kwotę trzystu osiemdziesięciu dziewięciu złotych. Także jeżeli chodzi o cenę gry, myślę, że nie ma źle. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie. Ja raczej powiedziałbym, że jest to typowy standard. Gra za okolice dwustu pięćdziesięciu do trzystu pięćdziesięciu złotych. No do tego twórcy tak naprawdę wielu gier moim zdaniem już przyzwyczaili nas od dawna. Także moi drodzy, w tym materiale to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że odcinek, materiał wam się spodobał. Dajcie znać przede wszystkim, co wy sądzicie o tym tytule. Czy czekacie na tą premierę, czy jakoś specjalnie was to nie obchodzi, że tak powiem. Ja, e, przyznam szczerze, jestem w pewien sposób zainteresowany tym tytułem. Może nie na tyle, abym kupił go już teraz, przedpremierowo, czy też nawet i na samej premierze, czy świeżo po niej, ale na pewno będę się temu bardziej przyglądał. Chcę zobaczyć, jak ta gra będzie hulać, że tak powiem, na konsolach, jak to będzie wyglądało na pecetach i jak to wszystko będzie zoptymalizowane pod kątem, e, samego gameplayu i tak dalej. Na pewno ja jestem mimo wszystko nadal bardziej fanem Need for Speedów, tego typu gier. Natomiast, y, ten tytuł oferuje kilka ciekawych rozwiązań, które w Need for Speedach na pewno by się przydały i widziałbym je tam w pewien sposób zaimplementowane, ale dajmy jeszcze chwilkę czasu, do września jeszcze też mamy trochę czasu, więc być może bliżej premiery twórcy jeszcze kilka ciekawostek nam udostępnią. Także moi drodzy, jeżeli materiał wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarze w ramach sugestii są również mile widziane. Trzymajcie się i do następnego.